Podciąganie, czyli dla jednych zwykła, prosta codzienność, tych, którzy uprawiają kalisteniki, dla drugich koszmar rekrutacji. Dziś rozbijemy to na czynniki pierwsze, pokażemy techniki, które są dozwolone na testach sprawności fizycznej i przedstawimy konkretny plan, który realnie podniesie Twoje wyniki. Lecimy. Najważniejsze informacje, jakie powinny Cię w tym momencie interesować, to ilości, czyli dwanaście sztuk, pięćdziesiąt pięć punktów, dwadzieścia sześć sztuk, siedemdziesiąt pięć punktów. To jest Twój cel, to jest Twoje minimum, to jest Twoje maksimum. Jeżeli chodzi o wykonanie, warto jest przede wszystkim robić minimalną ilość punktów, ze względu na to, że siłowo, ze względu na to, że później, jeżeli na przykład mielibyśmy się zacząć uczyć tej techniki, gdzie bujamy całym ciałem, no to chociaż mamy pewną bazę siłową i wiemy, że nie doprowadzimy do kontuzji, jeżeli chodzi o ramiona, ponieważ każdy ruch, który jest dynamiczny i szybki, pozwala nam szybciej postarać się o kontuzję. Czyli jeżeli nie mamy siły i obudowanego rusztowania stawu ramiennego, który jest stawem, który ma największe możliwości ruchowe, jeżeli chodzi o całe nasze funkcjonujące ciało, ale jest najsłabszy, jeżeli chodzi o swoją budowę, ponieważ składa się tylko z kości ramieniowej, obojczyka i łopatki i wszystko jest podzielone na zasadzie obojczyk, z tyłu łopatka, tu kość ramieniowa i wszystko jedna trzecia, jedna trzecia, jedna trzecia. Wszystko dookoła obudowane jest nie kapsułą stawu jak biodro, tylko więzadełkami, przyczepami, mięśniami. Więc jeśli masz słabe kaptury, barki, łopatki i wszystkie mięśnie okolicy górnej części ramienia, to wiedz, że jak zaczniesz się podciągać dynamicznie, to rozpierdolisz sobie albo łokcie, albo barki. Tyle. Techniki, jakie są możliwe na testach sprawności fizycznej, tak naprawdę dają Ci bardzo dużo możliwości. Oczywiście możesz mieć rękawiczki. Rękawiczki są generalnie dla kobiet, no ale jeżeli Ci pomagają, jak jesteś facetem, to zakładaj sobie te rękawiczki. Możesz mieć też magnezję w płynie, jest lepsza niż w kostce, bo Ci się nie rozwali. I teraz temat jest taki, że po prostu podchodzisz do drążka, łapiesz się nachwytem najwyżej, szerzej troszeczkę niż Twoje barki i opcja dla kozaków: pełny wyprost, broda nad drążkiem. Opcja dla kozaków, którzy trenują na przykład kalistenikę i są w stanie wykonać siłowo dwadzieścia, dwanaście czy dwadzieścia sześć podciągnięć i są w stanie to zrobić. Oczywiście wszystko też można zrobić podchwytem. Łapiesz szerzej niż ramiona, pełny wyprost, brzuch napięty, hop. W dolnej fazie robisz wdech, w górnej nad drążkiem robisz wydech. Podchwytem również bez problemu jesteś w stanie zrobić dziesięć, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia podciągnięć. Następna sprawa, możesz dodać sobie lekkie pyknięcie z dołu nogami. W momencie, kiedy na przykład zaczyna być ciężko, dalej jesteś nachwytem lub podchwytem, robiąc kopnięcie, hop, powoli wracasz. Kopnięcie, Powoli wracasz. Albo dla tych osób, które, tak jak powiedziałem, chciałyby, mają aspiracje do tego, żeby uczyć się kippingu, jednak względu na masę ciała, którą posiadasz, bo jesteś większym klocem, nie masz siły na to, żeby się podciągać siłowo, tak jak powiedziałem, dziesięć, dwanaście, trzynaście razy. Łokcie, barki, przyczep bicepsów, przyczep mięśni, które będą zginały Twój nadgarstek i utrzymywały Twój chwyt. Uczysz się podciągania kippingiem, czyli pełnego bujnięcie, strzał, bujnięcie, strzał, bujnięcie, strzał. I wtedy uczymy się neuroplastyczności układu nerwowego i mamy dwadzieścia sześć sztuk, wchodzi w dwadzieścia sześć sekund. To są techniki, które są dopuszczalne i nikt nie zrobi Ci z tego tytułu problemu. Na moim kanale filmów o podciąganiu znajdziesz dosyć sporo, może tutaj gdzieś zaznaczę. I teraz chciałbym, żebyś przede wszystkim oglądając to wideo zapamiętał, że siła podciągania to nie jest siła tylko Twoich ramion, ale przede wszystkim wszystkich mięśni, które okalają Twoją łopatkę od boku, od góry, od spodu, od zewnątrz, od wewnątrz i przede wszystkim brzucha, bo tak samo jak na pompce brzuch gra kluczową rolę, rolę, tak samo w podciąganiu. Jeśli masz słaby brzuch, w momencie, kiedy chcesz się dźwignąć do góry, brzuch Ci się rozciągnie, nie ma tego transmitera znowu siły z dołu do góry. Więc w głównej mierze wzmocnienie u ludzi brzucha, u osób brzucha będzie już bardzo mocno przekładać się na to, czy dźwigniemy się w końcu do góry, czy dalej to będzie koszmar, który spędza nam sen z powiek. Dodatkowo, oczywiście, ręce biorą udział, dłonie, chwyt w tym podciąganiu, więc jeżeli nie jesteś w stanie w tym momencie chwycić się drążka i uwisieć z półtorej minuty, to prawdopodobnie nie zrobisz mi dwudziestu podciągnięć pod chwytem, nachwytem, nieważne, ani nie zrobisz w tym momencie dwudziestu sześciu podciągnięć kippingiem, nie oszukujmy się. I musisz trenować ten chwyt ciężkimi spacerami, ciężkimi zwisami, zwisami z obciążeniem w momencie, co też będzie się bardzo mocno przekładać na to, że fajnie się porozciągasz i odprężysz swój kręgosłup, chociażby lędźwiowy. I musisz bardzo, ale to bardzo mocno trenować właśnie brzuch w różnych kątach wychylenia, a przede wszystkim właśnie w mocnym napięciu izometrycznym, który będzie w antyzgięciu i nie będzie pozwalało Ci się przeprostować, jeżeli chodzi o odcinek lędźwiowy, w momencie, w którym próbujesz dźwignąć się do góry. Trzy tipy dla osób, które już mają jakieś podciągnięcia, to przede wszystkim serię na tempo, gdzie robicie na przykład serię po trzy, cztery, Pięć powtórzeń, ale opuszczacie się wolno i wolno też idziecie do góry. Numer dwa to serię kilkanaście razy w ciągu dnia. Widzisz drążek, idziesz gdzieś, nie wiem, jesteś w pracy, jesteś w domu, nie wiem, cokolwiek. Widzisz drążek, widzisz trzepak, chwytasz się drążka, robisz sobie. Dwa, trzy, cztery podciągnięcia, w zależności od tego, jakiego etapu teraz startujesz. I trzeci tip na to, żeby w krótkim czasie dobudować trochę siły, jeżeli chodzi o podciąganie, to jest moment, w którym izometrię robisz w szczycie, czyli znowu kilka serii, trzy do pięciu serii, albo na treningu, albo kilkanaście serii w ciągu dnia, gdzie wskakujesz na drążek, wchodzisz, trzymasz pozycję hollow, brodę masz nad drążkiem, jesteś ko-, skoncentrowany i robisz sobie takie izo nad drążkiem na dwadzieścia sekund, piętnaście dwadzieścia sekund, ale mówię, albo na treningu trzy pięć razy, albo w ciągu dnia kilka do dziesięciu piętnastu razy, na przykład piętnaście, dziesięć piętnaście serii rozbitych na przykład na całe dwanaście godzin, jakie funkcjonujesz w ciągu dnia. Podciąganie to nie tylko miara siły, ale przede wszystkim systematyczności i tego, jak podchodzisz do swoich treningów. Czy koncentrujesz się tylko na podciąganiu, czy budujesz wszystko dookoła siebie, co pozwala Ci później chwycić się tego drążka i po prostu zacząć się podciągać. Nieważne, czy obudzisz się w nocy o północy, chwycisz się drążka, wstajesz i wiesz, że ją zrobisz. To jest właśnie przede wszystkim budowanie silnego brzucha, silnych ramion, silnych ramion, silnego chwytu, silnych pleców, silnych łopatek, silnych barków i tylko dzięki temu można osiągać wysokie wyniki w podciąganiu. Dlatego pojawił się prosty temat, prosty tip, to co było powiedziane jest w opisie tego wideo. Jeżeli chodzi o prosty temat, jeszcze dla osób bardziej zaawansowanych też tam ulokowałem, także zajrzyj do opisu, ponieważ tam pojawił się też mikroplan treningowy, jeżeli chodzi o wzmocnienie. I jeżeli dalej na przykład masz problemy albo myślisz o tym, żeby przystąpić do mm, testów sprawności fizycznej, do jakiejś jednostki, która w tym momencie organizuje na przykład nabór koło Ciebie, albo myślisz o tym, żeby wstąpić do jakiejś ze szkół mundurowych, które w przyszłym roku już będą miały tylko i wyłącznie naboru, odezwij się do mnie, znajdź mnie na Instagramie, tam też na pewno możesz się do mnie odezwać, zawsze odpisuję i ewentualnie też na mojego maila. Zostaw suba, ponieważ trzeci film wieńczący wszystkie testy, jeżeli chodzi o test strażaka, nagrałem. Być może coś się pojawi w niedługim czasie jako kolejny. Bardzo mi pomoże to rozwinąć kanał. Dzięki za te trzy odcinki, widzimy się następnym razem.